Dzisiaj jest taki ponury dzień.
Tatuś, co tutaj ta siatka robi?
Jaka siatka? A co w tej siatce jest?
Siatka z czym?
No. Co w tej siatce?
Jedno, jedno piwo.
O! Połóż to na dół.
Warzywniak jest otwarty.
No to nie warzywniak, nie ma mięsa. Kury, kury bez skór.
Widzicie to? Widzicie te owoce?
Nie pokazywać. Wszyscy na YouTube'a i mi zablokują.
Ja nie pokazywałam, a ja nagrałam na aparacie.
No a to idzie na YouTube.
No ja w ogóle nie pokazywałam.
Ale tak możesz nagrywać.
Mm.
Przemokły ci co?
Mm, mm.
Siąki do tego.
Twojego Tediego nagra, jak leży.
Bo nie ten nawet. A to jeszcze siąk do tego.
Cześć, jestem pan Misio. Ja kocham jeść, więc dlatego jeżdżę co rok na zakupy. <laughs> Bardzo śmieszne. Naprawdę lubię jeść. Jestem taki mały łakomcuch. Tak Oliwia też lubi jeść. Właśnie ją nagrywam. Okej, pa!